Minęło pięć lat, ja wciąż po zmroku piszę, nadal ten sam, odizolowany jak amisze. Gdy na tekście wiszę, wymagam bitu i specyficzną ciszę. No to lecę dalej, bo mi siadło dziś na głowę. Czarno-biały klimat, życie wcale nie jest kolorowe. Zdroworozsądkowe nie jest to, że tworzę w tym układzie. Robię klik, słyszę pik.
Gadam do fana na autostradzie.
Znowu w trasie tu powstaje większość tekstów. Zawsze jakoś mnie tak wkurwią, że mam książkę pretekstów. Nie wyrywaj słów z kontekstu, przestań grzebać w moim rapie. Bez kompleksów jak przysapiesz, kojot cię za gardło złapie. Z pyskami kapie piana, jak słyszę debili. Moje wersy mają sedno zawsze, nawet w tej sekundzie i w tej chwili. Ty sprawdziłeś pasek? Dobrze go widzisz, właśnie minęła minuta. I co się dziwisz? Druga zwrotka może coś o szlifowaniu skilli. To ma dzisiaj tyle sensu, co golenie skórki kiwi. Bo ci prawdziwi oni nie chcą tego słuchać. Co chcą, to usłyszą, ja nie będę sobie ego dmuchać. To niebezpieczne, może pęknąć jak balonik. Debatujcie, czy mam flow, ja usiądę, zjem batonik.
Mm, zajebiście.
Czuję się sobą, a sneakersa to ja mam na nodze. Ty poruszaj głową, to jest desant, a ja z buta wchodzę. Mój zaprzęg ciągnie powóz, a ja trzymam wodze. Przemykam tu bezszelestnie, niczym widmo, nic nie stanie mi na drodze. Ja wytrwałość mam solidną, leci dyliżans powoli. Nigdy nie zrobisz kariery. Mnie to nie interesuje, innych ciągle dupa boli. Że nie biegam do wytwórni, że ja nie mam silnej woli, że na pewno jestem słaby i się chuja znam na rapie. I że z tym podejściem nigdy mnie producent nie wyłapie. <laughs> Życie, co?